Halo, halo, cześć, dzień dobry drogi widzu, witam cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Przepraszam za taką długą przerwę na kanale w nagrywaniu, no ale niestety sprawy prywatne i przez to nie mogłem trochę nagrywać. Także co, dzisiaj zrobimy sobie gruby challenge, bo na CSGO Skins zrobimy sobie od 100 zł do kosy. Wątpię w to, że się ten challenge uda, ale zawsze można spróbować. Pamiętajcie, kod groczka na CSGO Skins daje wam dla nowych użytkowników 2 zł 10 groszy na start oraz 10% przy doładowaniu. Także co, my lecimy. Dobra, także w dzisiejszym odcinku budżet nasz, to jak mówiłem, no miało być równo 100 zł, ale wyszło nam, że mamy 100, 102 zł 10 groszy i 4407 punktów tych eventowych. Na start otworzymy sobie jednego low case'ika. Czemu w sumie nie wiem. Co dostaniemy? No, zależy, ale no dobra, no wyszliśmy na plus. Mało to mało, ale wyszliśmy. W ogóle jak w tym odcinku będzie taka woda trochę szumiała, to przepraszam bardzo, ale mam mikrofon blisko akwarium, więc no niestety, a aż tak dobrze tego mikrofonu jeszcze ustawić nie umiem, więc no. Dobra, wiem, że od razu mógłbym spróbować sobie 105 zł wypierdzielić Frostbite'a, wyzerować się i tyle. Ale to był wtedy odcinek trochę za krótki, więc no. Z tego co pamiętam, to ostatnio tą skrzynkę sobie poza odcinkami otwierałem, to ona często mi oddawała. Zobaczymy, czy dzisiaj odda. No, niekoniecznie. Chociaż blisko zera. Dobra, bo najlepszy stan był. Chodź tu. Się z tobą trochę pobiję. Dobra, dwie skrzynki na underdogu, pierwszy strzał. O ja pierdzielę. To już się mogę pożegnać z wygraną, chyba że on wypierdzieli. No niestety, ale nie. Czyli underdogi dzisiaj nie są mocną stroną. No kurde, jest. Chciałem powiedzieć, że jest nieciekawie, ale jest nawet dobrze, więc otworzę sobie jedno. Kurde, chociaż tu jest szansa na autotronika. No. Tak jak mówiłem, w dzisiejszym challenge'u chcę zdobyć kosę, no ale będzie ciężko. Dobra, nie ma co pierdzielić, od razu wchodzimy na bitwy. Robimy sobie tak, jednego tego, jednego tego, jednego colorfula i No i niech będzie ten anime case razy sztuk dwie. Na buście kosztuje. Dobra, spróbujemy bez boostu, sztuk dwie. Na trzech w standardzie, bo underdogi dzisiaj mi nie idą. O, już nawet dołączyli. Pierwszy strzał, no chyba niekoniecznie do mnie, do niego. Drugi strzał słabo. Trzeci strzał tragedia. I czwarty strzał. Okej, blisko jego jestem, ale no dobra. No jest, wygrałem. O, no i super. No i że mamy złotówkę profitu. <laughs> Dużo i niedużo. Dobra, ja bym spróbował czegoś trochę bardziej. Może ten C4 case na bitwę? A Rust case? Trochę drogo. Bo wiem, że mógłbym sobie zrobić taki challenge, na przykład utrudnić go trochę, że dać na przykład, że kosą na przykład nie może być, na przykład, dajmy na to Nawaja i Glutknife, ale to by się w ogóle już wtedy nie udało. Ja nie wiem, czy to w ogóle teraz się uda. Nie, to są. Procentówek nie otwieramy, bo procentówki to wiemy po ostatnim odcinku z csgo Skins, że no niekoniecznie dobrze są, niekoniecznie dobre są dla mnie. Kurde, jakby tego na bitwę ile on kosztuje, no o kur... No dobra, to trochę. 8,40 na buście? Dobra, dawaj, co będzie. Pierwszy strzał, o kurde, no. Chami w D, że powiem. O Jezu. Dobra, chodź na bitwę. Tyle, ile zjadłaś ciebie, otworzę w sztuk dwie na bitwie. W standardzie na trzech. Może w underdog? Też nie, bo underdog minio. Dobra, spróbujemy w standardzie. Dobra, jolo, co będzie. 8,40, zobaczymy, jak to dołączy. Bierzemy randomowych botów. O nie! No to dziękuję. Do widzenia. Chyba może, chyba że... Dobra, pierwszy strzał, no... Na boty mili. Drugi strzał. Dobry stan. Kurna, lepszego miał ode mnie. Jest źle. I to wręcz bardzo.
Jaką by to może? Może gigabułę? Zresztą na drogę jest. Na 16 zł kosztuje. A może dropnąć gówno z niej praktycznie. No nie wiem, nie wiem. Bo trzeba tak sobie szybko zobaczmy na Exchangerze, ile najtańsza kosa by kosztowała. 400, kurde, 500, no to trochę jest. No nic. Zaraz coś wyczaruję. Pierwszy strzał, no blisko zera. Ale dobra, sprawdźmy tą eventową, tą zadychę. Może ta coś da. Chyba najgorszy drop, jaki tylko w tej skrzynce jest możliwy. O Boże. Nie. Tej nie otwieramy. Dobra, z tego co wiedziałem, znajomy dał mi taki profit, żeby tą skrzynkę w sztuk 10 ją na underdogu robić. Na 4. Nie wiem, czy to da radę, ale zobaczymy. Dobra, na underdoga trzeba mieć największe boty, które... A, tu już ktoś wszedł? Dobra. A. No okej. Pierwszy strzał, no dobra, ten już jest wywalony. Na razie jest dobrze, ale spokojnie, skrzynek jest jeszcze 9, więc no. No, na razie każdemu leci źle. Kurde, to nie wiem, czy ta bitwa się zwróci. Chociaż chyba się zwróci, ale za długo jestem na prowadzeniu, coś czuję, że zaraz mi spadnie bomba atomowa. Właśnie tak jak myślałem. Jestem, no nie najbogatszy, ale blisko. Okej, dobra, podgoń, podgoń, dobrze, dobrze, dobrze. Utrzymajmy tą przewagę. O kurde. No to już nie utrzymamy tej przewagi raczej. Kurde, tu mógł się... Ale tu mógłem pitosu nawalić. O kurwa. No mogło być dużo, ale wyszło jak zawsze. Chyba nie. Dobra, lecimy bitwę na stickery. Za 8,40. Pierwszy strzał, no do mnie. Nie jest najgorzej.
Okej. Cały czas jeszcze trzymam się, jeszcze się trzymam, ale to już za niedługo, bo już dostaję chyba zaraz kosę w żebra. No okej. Wyszłem z tej bitwy na profit. Kurde, te stickery nie są takie złe wcale. Ile? Jezu. Dobra, chodź. Monezji. <laughs> Dobra, ta bitwa kompletnie nie miała żadnego sensu. Chociaż może to za 6,30? A w sumie? Nie wiem. Kurde, naprawdę nie wiem, jakie tu bitwy robić, bo nie chcę też robić wszystkiego, żeby to wszystko stracić. Dobra, skoro stickery wtedy oddały, no może zróbmy jeszcze raz na stickery. Taką samą. Ja też robiłem na trzech w standardzie. Bot Michał i bot Adrian. Tak, o niech będzie. Pierwszy strzał no do bota Michaela niestety. Ja najsłabiej ze wszystkich. No i jestem już głęboko, no nie powiem gdzie. Po prostu nie wiem, co tu by musiało spaść. Chyba musiał być ten sticker spaść, ten liquid. Co raczej się nie zdarzy i niestety tą bitwę przegrywam. Któż by się spodziewał? Co to jest za bitwa? No nie, to dobra, Underdog mi tak średnio ostatnio oddawał. Co by tu można było jeszcze wyczarować? Dobra, wiem, że mnie zjecie, jak nie otworzę gigabuły. Więc ją otworzę raz i dostanę stój na tym, kurde, paw. Nie jest to skin moich marzeń, ale dobra. Kurde, te stickery? To trochę potwieram, może na tym? I on kosztuje na 4,20. Sztuk już 40. No mnie dawaj. Zobaczymy, co będzie. Pierwszy strzał. Słabizna.
No, te stickery to... Okej, ale to i tak jest mało przy tym, co by... Chociaż! Nie wiem w sumie. Tworzę jeszcze raz, bo jestem głupi. I teraz wypadło... Ile to warte? Kurwa, ile? No i cyk, mamy 130 zł nagle. Lubię te stickery. Lubię te stickery. Mamy 130 zł, majnym widzowym. Kurde, kusi mnie otworzyć, żeby tego Frostbite'a jednego, ale... On kosztuje 105 zł, może wypaść mi gówno. Myślę, czy go jeszcze otworzyć, czy może jeszcze troszeczkę przytrzymać. Huk, bo te stickery tak dobrze dawały, to spróbuję go jeszcze raz otworzyć. Ile on kosztuje na Jesterze? 28. Dobra, co będzie? Otwieram jednego Jestera. I dostaję Spidera. O Boże, to nie jest szczyt moich marzeń. Dobra. No ten boost tak dobrze dawał. To może teraz da? Dobra, nie. Widać, że już dała raz i już teraz nie będzie dawać przez cały czas. Kurde, trzeba jakąś odkłódkę lekką zrobić. Tutaj spadłem na 4. Nie. Dobra, zróbmy bitwę taką jakąś. Nie. Dobra, bo mamy stówę zapasu. To mógłbym w sumie zrobić... Dobra, zróbmy jedną bitwę z Amcase'ów. I tyle. Chociaż 5% gamma Doppler? Nie, nie, bo to nie odda. Dobra, jedną na 3. Dobra, żeby równe 40 było, to jeszcze dołożę coś jakiegoś słabego gównia. Dobra, dawaj. Dobra, jest git. Bitwa zrobiona z... O kurde. O kurde, gracze dołączyli. Pierwszy strzał, no chyba nie do mnie. Chociaż... Poczekajcie. Dobra, wygrałem. Mamy 189 zł.
No kurwa, nie spodziewałem się. Ty, ten Amcase jest całkiem spoko. Może dlatego, że go pierwszy raz otwieram. Dobra, także co, ja zrobię sobie krótką przerwę i widzimy się zaraz. Dobra, po krótkim namyśle doszłem do tego, że ten odcinek już jest za długi, więc po prostu otwieram jednego Frostbite'a i co będzie? Po prostu YOLO. Może odda, może zabierze. I oj. O Jezus Maria. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Dobra, jeszcze szybka bitwa na Amcase'a i... No w sumie nie wiem, no. Ten odcinek trochę już za długo trwa, to mi się już... Już chyba zrobimy na zakończenie Amcase'a i tego, i tą eventówkę i będzie tyle po prostu. Może w następnym razem uda mi się zrobić odcinek z zrobienia kosy. No co, robimy ostatnią bitwę i żegnam się z wami. Dobra, dajmy sobie bota Rosso i nikt nie dołączy, no to słaby bot. Bot Adrian, okej. Pierwszy strzał i dostaję jakiegoś maga, który jest warty, no dobra. Oj, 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 bot Adrian nie już. Chociaż, chyba, że poczekaj. Nie, dobra, już nie wyczaruję. No to się nawet bitwa nie zwróciła. No co, na pożegnanie chyba Elegant Case'a i to byłoby na tyle. Otwieram ostatniego Elegant Case'a. Czy odda? Oh my fucking god! Do this hell now, what the hell the be satana. Także co, w tym odcinku to by byłoby na tyle. Po i cześć. A tak widzowie, prezentuje się drop, który udało mi się no wydropić już poza odcinkiem. Niestety nie udało mi się tego nagrać, no ale no co. Skin jest to USP Printstream, wartość tego skina jest to 316 zł. Jest to stan Minimal Wear. Także co, widzimy się już kiedyś w następnym odcinku. Po i cześć!